Dzień dobry, Ewa Chłopska-Wasielewska, zapraszam na wiadomości. Po raz piąty w podkutnowskim Raciborowie uczczono pamięć żołnierzy wyklętych. W biegu i marszu Tropem Wilczym wzięło udział 100 uczestników. Nie zabrakło honorowego marszu na dystansie 1963 metry, data śmierci ostatniego żołnierza wyklętego Józefa Franczaka Lalka oraz wojskowej grochówki i ogniska. W związku z konfliktem zbrojnym, jaki rozgrywa się w Ukrainie, do Kutna również przybywają szukający schronienia uchodźcy. Policjanci i pracownicy kutnowskiej komendy włączyli się w pomoc dla potrzebujących rodzin. Pierwsze transporty niezbędnych artykułów dotarły już bezpośrednio do rodzin. Uchodźcy uciekający z Ukrainy codziennie przejeżdżają przez Kutno pociągiem. Na stacji czeka liczna grupa kutnian, która podaje im m.in. wodę czy żywność. W pomoc angażują się osoby prywatne i kutnowskie firmy. Terma, Gambit, Agro, Hurtpap, Polfarmex, Marioli, Piekarnia i Cukiernia Ozdowscy, Biuromax. Akcje będą kontynuowane codziennie. Kutnianie odwiedzają dworzec około godziny 17:30 i przed godziną 22. Lista najpotrzebniejszych rzeczy to chemia, chusteczki nawilżane dla dzieci, chusteczki do higieny intymnej, pampersy, podkłady higieniczne, chusteczki higieniczne, papier toaletowy, reklamówki na paczki, sztućce jednorazowe, artykuły dla dzieci, maskotki, kolorowanki z kredkami, artykuły spożywcze, banany, jabłka, kabanosy w paczkach, ciastka, batony, wafle, paluszki lub precelki, musy owocowe dla dzieci, soczki w kartonikach, woda niewielkich gabarytów, pół litra, Seven Daysy, mleko dla dzieci w buteleczkach lub kartonikach, kanapki, bułki słodkie. Uchodźcy z objętej wojną Ukrainy mogą już zapisywać swoje dzieci do kutnowskich szkół podstawowych i przedszkoli. Procedura przyjęć w szkołach jest prosta. Wystarczy, że rodzice wypełnią specjalną deklarację i przyniosą ją do sekretariatu szkoły. Potrzebny będzie też dokument tożsamości. Kolejna grupa uciekających przed wojną mieszkańców Ukrainy przyjedzie do województwa łódzkiego. Pociąg łódzkiej kolei aglomeracyjnej wysłał 8 marca marszałek Grzegorz Schreiber. Do Łodzi przyjechało nim wówczas 600 obywateli Ukrainy. Marszałek prowadzi działania w ścisłej współpracy z marszałkiem województwa podkarpackiego Władysławem Ortylem. Marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber uruchamia dwa programy redukujące bariery językowe przybyłych Ukraińców. Pierwszy z programów adresowany jest do wszystkich dorosłych uchodźców, którzy będą chcieli nauczyć się języka polskiego, aby móc porozumiewać się w codziennym życiu. Drugi program będzie skierowany do nauczycieli i pozwoli im przygotować się do skutecznego uczenia Ukraińców języka polskiego. Szczegóły na stronie Urzędu Marszałkowskiego.
Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Kutnie wspólnie ze szkołą językową Your Success organizuje zajęcia plastyczno-warsztatowe dla rodzin z dziećmi z Ukrainy. Zajęcia odbywają się we wtorki i czwartki od godziny 11 w budynku biblioteki przy ulicy Wojska Polskiego 5. Odbyło się już pierwsze takie spotkanie. Ruszają kolejne dni nowej szansy dla osób uzależnionych i współuzależnionych organizowane przez Stowarzyszenie Teen Challenge.
Witam Państwa w imieniu członków Stowarzyszenia Teen Challenge w Kutnie. Chcę Państwa zaprosić serdecznie na 92. Dni Nowej Szansy. Odbędą się one 19 i 20 marca. Zaczynamy o 9 śniadaniem, kończymy o 18 kolacją. Dni odbędą się, tak jak już od pewnego czasu, w Centrum Seniora przy ulicy Wyszyńskiego 11A. Zapewniamy Państwu obiad, śniadanie, kolację, przerwy kawowe. W czasie przerw rozmowy z osobami, które Państwa zainteresują. Motywem przewodnim będzie daleko więcej, a gościem zaproszonym jest Jarosław Ściwiarski z Dąbrowy Górniczej, który od kilku lat pracuje wśród osób uzależnionych, współuzależnionych, bezdomnych, także ma duże doświadczenie i będzie mógł nam o tym opowiedzieć i podzielić się z nami w takich rozmowach kuluarowych, jeżeli Państwo będą mieli życzenie. Temat przewodni to daleko więcej. Myślę, że każdy z Państwa chciałby daleko więcej zajść, daleko więcej otrzymać. Nie zawsze umiemy to zrobić. Być może na tych dniach usłyszycie, co zrobić, aby zajść daleko więcej. O czym mówi to hasło, dowiecie się Państwo w weekend. Zapraszam wszystkich, wstęp jest wolny. Dziękuję bardzo Urzędowi Miasta Kutno za to, że finansuje te dni. W związku z tym możemy Państwa przyjąć w takiej ilości, w jakiej przybędziecie. Zapraszam serdecznie. Proszę zwrócić uwagę też na plakaty. Być może otrzymacie indywidualne zaproszenia, które też będziemy rozdawać na mieście. Do zobaczenia 19 i 20 marca. Do widzenia.
Ulica Zamenhofa w Kutnie zyska nową nawierzchnię. Od 7 marca ruszyły pierwsze prace związane z remontem.
Bardzo prosimy wszystkich kierowców z Kutna, a w szczególności tych, którzy mieszkają przy ulicy Zamenhofa, aby w miarę możliwości nie pozostawiali swoich samochodów zaparkowanych na ulicy. Pomoże to wykonawcy szybciej uporać się ze wszystkimi pracami.
To będzie największa inwestycja w infrastrukturę energetyczną w Kutnie od kilkudziesięciu lat, informuje zastępca prezydenta miasta Jacek Boczkaja, podpisując umowę na wymianę opraw oświetleniowych w całym mieście.
Jeżeli chodzi o oszczędności, to przewidujemy je na poziomie nawet do 70% zużycia energii. Tak to wynika z przyjętej dokumentacji. Obecnie zużywane jest rocznie około 2400 MWh energii. Po zamontowaniu opraw LEDowych, po jak gdyby zakończeniu modernizacji, będzie to zużywane niespełna 600 MWh energii. Także widać, że to są bardzo duże oszczędności, które będą wpływać pozytywnie na budżet miasta. No i oczywiście nie należy tutaj zapominać o czynnikach ekologicznych. To wszystko są działania zmierzające do ochrony środowiska, głównie zmniejszenia emisji.
ZUS rozpoczął wypłatę świadczeń w ramach rodzinnego kapitału opiekuńczego, informuje Monika Kiełczyńska, regionalny rzecznik prasowy ZUS województwa łódzkiego.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych rozpoczął wypłaty rodzinnego kapitału opiekuńczego. Na konta rodziców wpłynęło 420 milionów złotych i w najbliższych dniach zostaną przelane kolejne środki. Od 1 stycznia można składać do ZUS elektroniczne wnioski o wypłatę rodzinnego kapitału opiekuńczego, czyli świadczenia na drugie i każde kolejne dziecko w rodzinie w wieku od 12 do 35 miesiąca życia. Rodzice mogą otrzymać nawet do 12 tysięcy złotych na dziecko w miesięcznych transzach po 500 złotych przez 2 lata albo po 1000 złotych przez rok. Wsparcie jest niezależne od dochodów rodziny, a środki nie są opodatkowane. Do tej pory w całym kraju złożono ponad 454 600 wniosków o rodzinny kapitał opiekuńczy, a w województwie łódzkim rodzice złożyli 25 400 wniosków o to świadczenie na 26 tysięcy dzieci. Ponad połowa osób ubiegających się o świadczenie otrzymała już pierwsze wypłaty. Na konta rodziców trafiło 420 milionów złotych i w najbliższych dniach zostaną przelane kolejne środki. Wnioski o rodzinny kapitał opiekuńczy można składać tylko elektronicznie przez platformę usług elektronicznych ZUS, portal Empatia lub bankowość elektroniczną. ZUS ma 2 miesiące na rozpatrzenie wniosku od dnia jego złożenia wraz z dokumentami. Z kolei wypłata przysługującego kapitału następuje nie wcześniej niż za miesiąc, od którego przysługuje prawo do świadczenia. Pieniądze przekazywane są wyłącznie na konta bankowe. Jeśli kapitał zostanie przyznany, to rodzic otrzyma informację potwierdzającą prawo do świadczenia, które będzie znajdować się w skrzynce odbiorczej na profilu na PUE ZUS. Również wtedy, gdy wniosek został złożony przez bankowość elektroniczną lub portal Empatia. Jeśli kapitał nie będzie przysługiwać, to ZUS wyda decyzję odmowną. Decyzję odmowną w takim przypadku rodzic otrzyma elektronicznie również na PUE ZUS. Od decyzji zakładu przysługuje odwołanie do prezesa ZUS, a następnie skarga do sądu administracyjnego.
Rusza coroczna akcja dotacji na wymianę źródeł ciepła w domach. W ciągu 6 lat programu Urząd Miasta przeznaczył na ten cel prawie 1 300 000 złotych.
Czekamy na mieszkańców, którzy mają w planach wymianę starego pieca. Pieniądze będą przyznawane właścicielom gospodarstw domowych, w których stare piece węglowe będą zastępowane bardziej ekologicznymi źródłami ciepła, na przykład piecami olejowymi, gazowymi, elektrycznymi, na biomasę, m.in. pelet czy pompami ciepła.
Biuro Prezydialne Komendy Głównej Straży Granicznej i Departament Spraw Międzynarodowych i Migracji MSWiA wspólnie opracowali merytorycznie i graficznie ulotkę skierowaną do obywateli Ukrainy przekraczających granicę polsko-ukraińską. W przypadku jakiegokolwiek podejrzenia handlu ludźmi, obywatele Ukrainy, jak również wszystkich innych państw mogą prosić o pomoc Krajowe Centrum Informacyjno-Konsultacyjne. Decyzją wojewody łódzkiego kutnowski szpital od 14 marca odblokowuje kolejne łóżka, które do tej pory przeznaczone były na łóżka covidowe. Będzie to dodatkowych 24 łóżek, przywrócona będzie praca oddziału ortopedycznego. Nawet 12 lat więzienia grozi mężczyźnie, który w weekend napadł na jedną z podkutnowskich stacji benzynowych. 23-latek, grożąc metalowym prętem pracownicy stacji benzynowej, ukradł gotówkę, prawie 1000 zł z kasy. Do napadu doszło 6 marca na jednej ze stacji paliw w gminie Krzyżanów. Sprawcę schwytano 8 marca. Podczas sesji Rady Powiatu Kutnowskiego radni jednomyślnie podjęli decyzję o zakończeniu współpracy pomiędzy Powiatem Kutnowskim a rejonem kołomeńskim w obwodzie moskiewskim Federacji Rosyjskiej oraz pomiędzy Powiatem Kutnowskim a rejonem Mołodeczno w Białorusi. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zapoznania się z ofertą programową Telewizji Kutno.